No i witam wszystkich, mam nadzieję, że będzie słychać dobrze. Dawno nie było vlogu treningowo-jedzeniowego, żywieniowego, a pisaliście w komentarzach, czy nagram coś w najbliższym czasie, także nagrywam. No i co, mamy godzinę 7:05. Robię akurat cardio, jak widzicie, na zewnątrz, na podwórku, no, ponieważ padła mi bieżnia, <laughs> jest w naprawie, także radzę sobie, bo mamy fajną pogodę, maj, jest ciepło, no może dzisiaj nie jest za ciepło, ale jest przyjemnie. Można się fajnie dotlenić z rana, także 30-35 minut takiego szybkiego marszu. Mam taką sobie obraną trasę tutaj u siebie w okolicy. Akurat wychodzi tyle czasu, także fajnie. Idziemy. Poranna rutyna, jak widzieliście, pomiar cukru, waga. Tak już mam, że codziennie to robię, sprawdzam. Później cardio, później siadanie, a to wszystko zobaczycie. Co u mnie poza tym? Jak widzieliście, waga 131-132 kg. Ona się trzyma ze mną tak naprawdę już kilkanaście tygodni. Mimo nawet zwiększania kalorii, ta waga nie rośnie, a wręcz nawet przeciwnie, gdzieś tam ta jakość cały czas lekko się poprawia i ta sylwetka robi się twardsza. Także w sumie na tym mi zależy, bo nie zależy mi na nabijaniu kilogramów, tylko po prostu na lepszej jakości.
Większej sile i po prostu poprawie sylwetki, tak, ogólnej. No, taki, można powiedzieć, okres masowy, jeśli można to w ogóle tak nazwać, bo nie jest taki typowy okres masowy. Będę kontynuował jeszcze do końca tego tygodnia, czyli pół i przyszłe 3 tygodnie. Taki przynajmniej mam plan. Później chciałbym zacząć taką delikatną redukcję. Nie z tego powodu, że wrażliwość insulinowa jest słaba, czyli że jest wysoki poziom tkanki tłuszczowej, bo tak nie jest. Jak widzieliście zresztą, jak mierzyłem cukier sobie z rana. Ale chcę troszeczkę zobaczyć, jak to wygląda, szczególnie w kwestii nóg, których rozmiar dużo, dużo, dużo się poprawił w czasie tego roku. Bo tak naprawdę na plusie kalorycznym jestem od już prawie roku, bo od lipca zeszłego roku. Jak widzicie, też ta wrażliwość, będąc nawet tak długo na plusie kalorycznym, trzyma się bardzo dobrze. A to dzięki właśnie cardio głównie, odpowiedniej suplementacji, ale tutaj też największą rolę się odgrywa odpowiednia rotacja węglowodanów. Ten system żywienia, który ja prowadzę, uważam, jest dla mnie przynajmniej optymalny. Dla wielu osób, z którymi współpracuję też mają podobne efekty. Czyli dni treningowe są bardzo, bardzo niskie. Ostatni posiłek w dzień nietreningowy mamy taki bardzo wysoki, jakby już, żeby załadować ten glikogen troszeczkę przed kolejnym dniem treningowym, który jest następnego dnia, tak. Mam też podział na dni wysokie i niskie. Aktualnie dzień wysoki to prawie 1300 gram węglowodanów w dzień nóg, gdzie wtedy właśnie trenuję czworogłowę, bo dzisiaj też trenuję nogi, ale dwugłowę. Mam taki podział i reszta dni treningowych, czyli pozostałe 4 dni treningowe, to dni średnie czy normalne, jak to nazwać, w których jest około 1000 gramów węglowodanów. Zresztą wszystko zobaczycie, jak to wygląda. Ja kończę cardio, no, idę na śniadanie do domu i zaczynamy dzień. No więc jesteśmy już po cardio, także po prysznicu, także czas na śniadanie. Tutaj suple. I tutaj mamy tak, tatar 200 gramów, Dwa całe jajka, 4, a raczej 8 kromek pieczywa tostowego. W środku jest 100 gram kurczaka, piersi z kurczaka. A tutaj mam 130 gram płatków owsianych, 50 gram banana i 100 gram truskawek. Zwykle jest ananas, ale akurat zaczął się sezon na truskawki. Kupiłem pierwszy raz, także dziś są truskawki. Ogórek. I tak wygląda moje śniadanie. Tutaj oczywiście będziecie mieć makro każdego posiłku.
W różnych sytuacjach w naszym życiu nazywamy go hormonem miłości.
Teraz po śniadaniu czas trochę popracować.
On się na przykład pojawia w seksie, ale on się pojawia w bardzo wysokich natężeniach w dobrym humorze i właśnie kiedy karmimy piersią.
Mamy godzinę 9 do 11. O 11 jemy posiłek przedtreningowy i lecimy za nią na trening.
Rzeczywiście to nie jest
Dobra, więc pora na posiłek przedtreningowy. <clears throat> Tu mam 150 gramów mąki, akurat mąki kukurydzianej, kleiku z mąki kukurydzianej, 50 gramów banana, 100 gramów truskawek i do tego 60 gramów izolatu. Mam dwa szejki intra, one tam stoją na stole, już nie będę ich nagrywał. I mam w nich shake przedtreningowy, który piję bezpośrednio przed treningiem, i shake intra, który staram się wypić tak do połowy treningu. W pierwszym jest 40 gramów carbo, 15 gramów EAA, 10 gramów BCAA, a w drugim 35 gramów węglowodanów carbo, 10 gramów BCAA, 15 gramów EAA i 5 gramów kreatyny. Pewnie się wiele osób zapyta, po co mi BCAA, czy jest zbędne, tak? Lepiej dodać więcej EAA, ale akurat kiedyś ja dodaję BCAA w celu zwiększenia ilości leucyny po prostu. Wcześniej kupowałem oddzielnie leucynę i dodawałem do szejków po 2-3 gramy. Także było 5 gramów leucyny dodatkowej około treningowo, poza tym to jest w EAA. A teraz właśnie Hero Lab wydało BCAA, także dodaję po prostu sobie aminokwasy BCAA w miejsce czystej leucyny. Także nie są to kompletnie wcale, tak jak się mówi, bezużyteczne aminokwasy, bezużyteczny suplement. No więc jesteśmy już na treningu i dzisiaj, tak jak wspominałem na początku vloga, dzisiaj trening dwugłowych. Zaczynamy od przywodziciela. Postaram się nagrać dzisiaj trochę, także lecimy z treningiem.
No, jesteśmy już po treningu. Tyle, ile się udało nagrać, tyle się udało. Było przywodzenie, później uginanie jednonóż, później martwy ciąg na dwugłowę z podstawek na prostych nogach. 300 kg na dwa powtórzenia, tym razem z dużo lepszą techniką niż 2 tygodnie temu i dużo lżej, aczkolwiek przy odstawieniu ciężaru przy drugim powtórzeniu chciałem zrobić jeszcze dwa, ale sztanga uciekła mi z podstawki, z talerza i po prostu już straciłem siłę na wciągnięcie jej z powrotem, także nie robiłem, zrobiłem back-off na 220 kg na 9 powtórzeń. Trzeba będzie odezwać się do Waldiego, żeby zrobił nam podstawki takie pod sztangę, podestciki takie małe.
Później było jeszcze uginanie jednonóż, odwodziciel, prostowanie, tak, prostowanie nóg na dużą ilość powtórzeń, krótkie przerwy, tylko żeby wpompować krew do mięśni czworogłowych, brzuch i jeszcze 10 minut bieżni po treningu, bo zawsze robię po treningu nóg, żeby jeszcze przepompować więcej tej krwi przez nogi. No i co? Teraz posiłek potreningowy. A posiłek potreningowy wyglądał u mnie tak. Tu jest 80 gramów izolatu białka. Akurat izolat z Hero Lab. Bardzo dobry, już tyle czasu go biorę, naprawdę tutaj nie, że tak powiem, reklamuję go temu, że jestem sponsorowany przez Muscle Power i tutaj jest to ich firma, tylko dlatego, że naprawdę ten izolat jest świetny, jest w dobrym składzie, rozpuszczalność jest doskonała, nie mam po nim żadnych problemów, smaki są bardzo dobre i bardzo duży wybór, także każdy może sobie wybrać, co mu będzie pasować. Także 80 gramów izolatu, a tutaj mąka ryżowa, 200 gram mąki ryżowej, kleiku z mąki ryżowej, 50 gramów banana, 50 gramów ananasa i 80 gramów słodkich płatków niskotłuszczowych. Akurat jakieś muszelki czekoladowe z Lidla. One mają chyba tylko 3 gramy tłuszczu na 100 gramów. Także 250 gram węgli po treningu, około 70 gramów białka. I tak to wygląda. Chcieliście vlog z Anią, to jest Ania. Jej posiłek potreningowy. Ja też.
No, ciśnienie krwi to kwestia, której staram się mocno pilnować. Jak widzicie, tutaj troszeczkę za wysoka górna 144, ale to nic dziwnego, bo dzisiaj jestem po dość ciężkim treningu. Zrobiłem ciężkie ciągi, przed chwilą robiłem posiłek, także powinienem chwilę usiąść i się zrelaksować, zanim zmierzyć ciśnienie, żeby go nie mierzyć właśnie po jakiejkolwiek tam większej aktywności, ruchomości, że tak powiem. Tylko usiąść te 5 minut się zrelaksować. Także jest całkiem ok. Później zmierzę jeszcze raz, sprawdzę. Bardzo ważna kwestia, ponieważ pamiętajmy, że nasze ciśnienie krwi bardzo, jeżeli jest za wysokie, szkodzi nam na zdrowie, szczególnie na zdrowie nerek, układu krwionośnego. Także zadbajmy o tą kwestię. No i nadeszła pora na ostatni posiłek. Przepraszam w ogóle za mój głos, ale jestem, nie wiem, lekko przeziębiony, czy mam jakąś alergię, czy i to, i to. Także mnie wzięło ostatnimi dniami. Także tutaj mamy skyr 330 ml, 330 gramów, przepraszam, 40 gramów izolatu białka, 50 gramów jabłka i 50 gramów truskawek. A tutaj mamy 5 wafli ryżowych i 50 gram masła orzechowego. No, jeszcze tak na koniec dodam. Dla mnie to bardzo ważny suplement omega. Ta omega ma dość spore stężenie właśnie, bo 330 mg kwasów EPA i 220 mg kwasów DHA w jednej kapsułce. Także to jest spore stężenie, może też Was zaskoczy właśnie dawka, bo stosuję 10 kapsułek takich dziennie, 10 gramów, czyli tak naprawdę wychodzi 6,5 grama samych kwasów omega-3. I no, to jest bardzo ważna sprawa, ponieważ szczególnie dla osób właśnie wspomagających się farmakologicznie, ponieważ ten nasz cholesterol, szczególnie HDL, spada dość nisko. Ja nie mam problemów z LDL-em wysokim czy trójglicerydami, także akurat to kwestia chyba genetyczna u mnie. Jedynie gdzieś tam ten HDL, który jest niższy niż powinien być. Także żeby prewencyjnie zapobiegać, jak najmocniej się da, tutaj dawka kwasów omega-3 jest solidna. W ogóle ta omega, nie wiem czy widać, Nie wiem, czy zrobię fokus. W każdym razie Omega z Hero Lab wychodzi naprawdę fajnie, bo to jest właśnie 120 takich kapsułek. Cenowo też to wychodzi fajnie, także opłaca się ją kupić. A poza tym co? Dzięki za obejrzenie. Tyle na dzisiaj. Zasubskrybujcie kanał. Zostawcie łapkę w górę. Zostawcie komentarz dla zasięgów. Dzięki bardzo i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w kolejnych nagraniach. Także cześć!